Witam wszystkich, tu Hikomikos. Po spotkaniu pokemonowych znajomych i wielu przygodach na Mistrzostwach Świata Pokémon w Londynie nadszedł czas turnieju Pre-Release. Tym razem jest to Astral Radiance, a to dopiero pierwszy dzień Mistrzostw Świata. Subskrybuj po więcej pokemonowych filmów na kanale Hikomikos. Sponsorem odcinków jest Charzy Maddox Forever. Dzięki wielkie, stary.
Did you hold it for you?
Yes?
Sure.
Last time I was in pre-release, it was Sun and Moon expansion.
Yes.
Unboxing na World Star. Szału nie ma, ale spróbuję coś z tego zbudować. Może coś wodnego. Zobaczymy, co się uda. Alright. Thank you. All the best. Czyli tak, mam dwadzieścia, bo tylko jedną walkę wygrałem. Jakbym wygrał dwie, to bym dostał więcej punktów. Po dwadzieścia to mogę dostać przypinkę jedną z boksa, jakbym chciał. Wow, a za osiemdziesiąt jest Champions Festival. Kolejka po wodę. Przepraszam, ale tu jest płatna woda.
Tak.
Dzień dobry.
Cześć, hej, hej.
Kogo my tu mamy? Peter, jak ci poszło? Powiedz mi.
Jestem, e, jeszcze nie poszło, bo gram od jutra.
A, od jutra, to dzisiaj nie?
Tak, mam, jestem na day two od razu zakwalifikowany podczas sezonu, tak.
A, bo miałeś więcej punktów. A, no to gratulacje.
Dzięki. Więc dzisiaj chilluję, chodzę, napełniam e, butelkę wodą.
Wiesz, że takie rozdają na zewnątrz?
Za darmo rozdają?
Tak, możesz w kolejkę się ustawiać, robić tatuaże, możesz bandamę sobie customową z własnym Pokemonem zrobić, kartę Pokemona sobie wydrukować oversize własną, designujesz sobie, jak to ma wyglądać.
Ja cię. To pewnie strasznie kolejki dużo.
Że... No, nie zdążyłem na kartę, ale pójdę jutro, yy, jutro pójdę na to. Yy. A teraz butelkę sobie wziąłem.
I promka nie, w sensie, bo...
No idziesz do, ze mną do centrum Pokémon?
A nie, ja już byłem teraz.
Bo mam wejściówkę. Ale easter eggs! Pokémon Center leci opening japońskich Digimonów. Słyszycie to? Nani ga wow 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 kono sora ni todoku no daro ashita no yotei mo wakaranai gendai na yume no ato no. To The Pokémon Company strollowało nas.
W międzyczasie przerwa od przeglądania zdjęć na pierożki czas i na sushi. Zaraz jeszcze zobaczę, co tam ciekawego się dzieje na eventach. Handle kartami P S A-kami mocno. Jest jeszcze jeden taki event, słuchajcie. Mianowicie można się zapisać na quest z Pokémon Go za piątaka, za pięć funtów. I potem przychodzimy tutaj i dostajemy zadanko. A, i tutaj mamy całą listę tego zadania, jakbyście chcieli zobaczyć. No nie. Zaprojektuj swoją kartę. Zaczynamy. Narysuj swój nick, dobra. Czekaj, czy mogę cofnąć? Postaram się ładnie. Dobra. Niech będzie. Idziemy dalej. E, początkujący, niech będzie. E, wybierzemy Snorlaxa, bo Snorlax jest moim ulubionym Pokemonem. Szukaj. Nie mów, że nie ma. Mam pomysł. Zamiast Snorlaxa wybierzemy Lugię. Lugia na wyspie. Lugia na... w górach. Czy może na polu? Na pustyni? Gdzie ta Lugia? Może nad morzem by się wypadało, czy w mieście? Hmm. A może w mieście zróbmy taką ekskluzywną kartę Lugii. Okej. Lugia w mieście. E, wybierz e, wzór. Tu mamy możliwość czterech takich. W kropki, w takie szlaczki, czy w plamy? W plamy. Będzie to takie bardziej vintage'owe. Wybierz naklejki. Ojejku. Możemy wybrać czapkę jakąś, albo nie wiem. Krawat. Ha! Patrzcie się, będzie Lugia w krawacie. Ja nie mogę. Lugia z krawatem. Co jest grane? Okej. Wybierz punkty życia. A, co nam szkodzi? trzysta H P. Wybierz dwa ataki. Aeroblast. I jeszcze Gust. Na przykład. I teraz potrzebuję e, kodu superwizora. Okej. Lugia? Yes, thank you very much.
Jest i karta Lugii. Szyk, szybki przegląd, co tutaj jeszcze osoby mają na sprzedaż. Czapki, koszulki i playmaty. Tutaj każdy sobie przyniósł na stanowisko. Są ekskluzywne playmaty, są ekskluzywne czapki z mistrzostw. Eee, I w sumie tyle. Tu jest cała strefa wymian. Ale teraz wszyscy poszli jeść, z tego co widzę. A nie, bo tu jest też wymian, ale tutaj, tutaj wszyscy mają na sprzedaż karty i rzeczy. Skubany, ma booster boxy z base setu japońskie. Wow. Tutaj jest centrum Pokémon. Eee, więcej promek. No i tak to wygląda. No ogólnie dziesięć na dziesięć event. Najlepszy pokemonowy event, na jakim kiedykolwiek byłem. Strefa Pokémon Go. Nie wiem, jak to jest z tą koszulką. Czy to jest do odebrania, czy nie. Już nie pamiętam. A teraz recenzja Electro Ball Pikachu Boba Mango mleczne z brązowymi Boba e, World Championship. To jest content, na który czekaliście. Ale kliknęło na całą halę. I teraz wasze zdrowie. Mmm. Mmm. Ale super. Mango. I brązowy cukier. To jest epickie. Mmm. Naprawdę. Mmm. Przekozackie. Na taki ciężki dzień super orzeźwienie. Uff, udało mi się wyjść i naprawdę, naprawdę pot się ze mnie leje. Już jestem przemęczony. Damian, jeszcze raz wielkie dzięki za sponsorowanie tego wyjazdu. Po prostu z tyloma tobułami się jeszcze nie bujałem po Londynie. Oh. Wyjazd wyjazdem, ale tyle ile kredytów wziąłem na karcie na te wszystkie zakupy, to szkoda gadać. Teraz muszę to przepakować, żeby w miarę to sensowniej wyglądało, żeby z trzech, z czterech toreb zrobić chociaż trzy. I przepakujmy to. Za osiemset Stardust robimy trade'a za Walreina. Będzie lucky czy sraki? U ciebie szybciej się ładuje.
No nie.
<laughs> Nie, <laughs> myślałem.
No jeszcze mi w Great Ballu wysłał, no proszę cię.
Uuu. Special trade, Tauros, a ja dostaję Shelmeta, który nie jest lucky. No dzięki, naprawdę.
No ja też nie mam lat.
I zero gwiazdek, no, no pozdro.
Poproszę.